Witam dzisiaj z Göteborg, Szwecji. Tu za mną widać budynek byłej giełdy papierów wartościowych oczywiście. Dziś opowiem Wam o jednej tajemniczej właściwości, o jednej tajemniczej umiejętności miliarderów, która umożliwia im skalowanie biznesu w nieskończoność i robienie dowolnie wielkiego biznesu. O co chodzi? Dowiesz się po przerwie. Często dostaję komentarze, maile, wiadomości mówiące mniej więcej: ja też bym robił wielkie rzeczy, ale nie mam pieniędzy, ja mam wielkie pomysły, wielkie myślę na wielką skalę, ale brak mi kapitału, więc niestety nie zrealizuję ich. Jak ja bym miał tyle albo tyle pieniędzy, to ja bym dopiero robił wielkie rzeczy. Co się okazuje? Okazuje się, że miliarderzy mają pewną umiejętność, pewną tajemniczą umiejętność, która pozwala im skalować ich biznes praktycznie w nieskończoność. Umiejętność ta pozwala na to, że Twój biznes czy biznes danego miliardera praktycznie nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o wielkość. Jaka to jest umiejętność? W skrócie to się nazywa O P M po angielsku, Other People's Money, tudzież po polsku P I L, pieniądze innych ludzi. Jeśli umiesz przyciągnąć i zaangażować pieniądze innych ludzi do Twoich przedsięwzięć, do Twojego biznesu, do realizacji Twoich pomysłów, Twoich idei, to po prostu nie ma ograniczeń w wielkości Twojego biznesu. Ograniczenia są tylko w Twojej umiejętności przyciągnięcia tego kapitału. I to rozwiązuje Twój problem. Jeśli masz wielkie pomysły, masz wielkie idee, masz, chcesz robić wielki biznes, to po prostu zastanów się, jak przyciągnąć ten kapitał, bo kapitał jest dostępny. Jest nieskończona liczba pieniędzy na świecie, tudzież może nawet zauważ, ile, jeśli państwa potrzebują pieniędzy, to po prostu je dodrukowują. E, jeśli e, ja nie wiem, na jakie masz, e, jakie masz pomysły, na jaką skalę, ale załóżmy, masz pomysł na miliard, miliard dolarów. E, ostatnio, niedawno, e, może oglądałeś film, gdzie mówiliśmy o, o wizji Radka i Dominika na dziesięć miliardów złotych. To jest dwa i pół miliarda dolarów, powiedzmy. E, Jeśli masz większe wizje, to ten kapitał też jest na świecie. Ameryka w ciągu ostatniego roku dodrukowała choćby cztery biliony dolarów, czyli cztery tysiące miliardów dolarów.
No to są no, niewyobrażalne sumy. Możesz robić no, niewyobrażalnie wielkie biznesy takim kapitałem. Tylko musisz umieć przekonać ludzi, przekonać kogoś, czy to są instytucje państwowe, czy to są fundusze inwestycyjne, czy to są bogaci ludzie, czy też może to są miliony małych inwestorów do tego, żeby powierzyli ci ten kapitał, że ty potrafisz go zagospodarować, zrobić z nim coś sensownego, być może w sensie zyskowności dla tych ludzi, a być może w sensie po prostu czegoś sensownego dla społeczeństwa, dla świata, dla ludzkości. To też jest możliwe. I teraz jak to się robi? Jest wiele sposobów na to. Znajdziecie to w mojej książce Strategie miliarderów między innymi, ale teraz powiem Wam o jednej takiej prostej metodzie. To jest po prostu założenie spółki kapitałowej. Najlepiej spółki akcyjnej. Spółka kapitałowa polega na tym, że po prostu spółka kapitałowa ma udziały. Te udziały może firma, może spółka sprzedawać inwestorom i one po prostu te pieniądze, które spółka pozyskuje z tych udziałów, stają się kapitałem operacyjnym twojej spółki i mogą, możesz nimi operować. Jeśli spółka wchodzi na przykład na giełdę, to jest spółka akcyjna teraz, publicznie notowana spółka akcyjna, powiedzmy pozyskuje sto dwieście milionów dolarów, pozyskuje miliard dolarów, no to ten miliard staje się kapitałem operacyjnym i możesz, czy takim kapitałem obrotowym, i możesz go oczywiście używać do, do robienia biznesu. E, oczywiście jest dużo e, tutaj detali, dużo szczegółów, które trzeba wziąć pod uwagę e, i tak dalej, i tak dalej, ale zasadniczo to tak działa. I dlaczego mówię o tym z Göteborg w Szwecji? Dlatego, że Göteborg e, obchodzi teraz czterysetną rocznicę powstania i to jest bardzo bogate miasto. I bogactwo tego miasta zostało w dużej części stworzone przez spółkę akcyjną. Może słyszałeś kiedyś o kompanii wschodnioindyjskiej. Okazuje się, że było kilka kompanii wschodnioindyjskiej. Anglia miała swoją kompanię wschodnioindyjską, Holandia miała swoją kampanię wschodnioindyjską i Szwecja też miała kampanię wschodnioindyjską. I nawet Szwecja była sto lat jakby za murzynami, można powiedzieć, sto lat później niż angielska kompania wschodnioindyjska. Anglicy i Holendrzy w międzyczasie już e, zmonopolizowali handel z Afryką, z Indiami, e, więc e, ci ludzie, którzy jakby nie dostali się tam, e, nie, nie mogli zdobyć zbytnich udziałów, a być może nawet w ogóle nie zostali dopuszczeni do udziału w tamtych, e, w tamtych spółkach właśnie z Anglii, z, e, tutaj e, z Holandii. Oni przyjechali tutaj do Szwecji i właśnie do Gothenburga, do Göteborg i zaproponowali królowi szwedzkiemu pewien deal. Powiedzieli e, tak, że co prawda ten handel z Indiami i z Afryką jest już zmonopolizowany, ale jeśli my byśmy handlowali z Chinami, no to Anglicy by nas nie zatapiali wtedy. Moglibyśmy coś tam e, ugrać z nimi i tak samo Holendrzy, a być może moglibyśmy e, przez północ przepłynąć i w ten sposób z, e, z Chinami handlować i tam też są towary, na których możemy horrendalne przebitki robić, horrendalne marże i po prostu uzyskać niezłą zyskowność. I teraz przyszli do króla i powiedzieli: daj nam monopol na handel z, z Chinami i trochę przywilejów, a my podzielimy się tobą, bez, z tobą bezpośrednio zyskami, które będą wielkie. Czyli przywilejów w sensie, no, że nie będzie to opodatkowane, że mamy jakieś priorytetowe tutaj traktowanie naszych statków w portach, tak, że możemy sobie, że na przykład nasi pracownicy są zwolnieni ze służby wojskowej, że możemy sobie wybrać kogo chcemy, najlepszych ludzi, że my jesteśmy praktycznie wyłączeni spod prawa, możemy robić co chcemy zasadniczo, tego typu rzeczy, tak jak w dzisiejszych czasach FIFA powiedzmy, tak, że przychodzą do tego i robią bezpośrednio deal z rządem i ustalają, mono, a jeszcze monopol, to znaczy, że jeśli ktoś ze Szwecji chciałby handlować tu z Chinami, czy to my mamy prawo do skonfiskowania tego, oczywiście pod rygorem tutaj marynarki wojennej szwedzkiej i tak dalej, i tak dalej. No i król powiedział, a pieniądze macie? On mówi, no myśleliśmy, że ty zainwestujesz, tak? Czy że ty, królu, zainwestujesz i się będziemy zyskami dzielić, bo to super jest pomysł i to działa już od prawie tam stu lat w Holandii i w Anglii. On mówi, nie, no ja nie mam pieniędzy. On mówi, oni mówią, dobra, to spróbujemy to pozyskać od prywatnych inwestorów. Więc oni założyli taką spółkę akcyjną. Oczywiście na początku to było bardzo prymitywne, bo e, e, inwestorzy nie mogli kupić e, udziału w spółce akcyjnej tylko w poszczególnych ekspedycjach. To znaczy, że oni mówili, dobra, mamy taki, potrzebujemy taki a taki e, statek, żeby go wynająć albo kupić, to będzie tyle kosztowało, musimy zatrudnić ludzi, zakupić towarów, bo oczywiście oni po drodze handlowali, tak? Że na przykład brali coś, chyba nie wiem, załóżmy śledzie albo drzewo, nie wiem co oni tam brali, ze Szwecji Do Portugalii wieźli albo do Hiszpanii, tam już za coś zamieniali, chyba za srebro. Później to srebro wieźli do Chin, tam sprzedawali i głównie herbatę kupowali, ale też porcelanę, też tekstylia i tak dalej, ale głównie herbatę dziewięćdziesiąt pięć procent. No i później przywozili to z powrotem do Sztokholmu i tutaj one były, to było od razu aukcjonowane, kupowane przez handlowców europejskich i dystrybuowane na całą Europę. I to był super interes. Oczywiście nie bez ryzyka, no bo jednak zdarzały się, że statki były no, albo gdzieś na morzu zatonęły, albo były po prostu zatopione przez albo piratów, albo może Anglików czy Holendrów, którzy jednak trochę utrudniali ten biznes, albo były gdzieś tam uszkadzane, musiały być remontowane i tak dalej, czyli albo na przykład, no i oczywiście wtedy cały ten towar był stracony plus statek, tak, albo może był, statek musiał zostać remontowany, więc niektóre e, po prostu ekspedycje były całkowicie stratne, a nie, nie stracone, a niektóre były tam mało rentowne, mało zyskowne albo niezyskowne, natomiast inne były horrendalnie zyskowne. No i teraz, jeśli byłeś takim inwestorem i źle trafiłeś, no to miałeś pecha, straciłeś wszystkie pieniądze. Albo bardzo mało zarobiłeś, więc oni po trzydziestu pięćdziesięciu latach rzeczywiście zaczęli emitować akcje e, jako spółki akcyjnej i po prostu ludzie mieli udział w ich wszystkich czynnościach biznesowych, w ich wszystkich aktywnościach e, i wtedy mogli to w jakiś sposób rozkładać to ryzyko, czyli tak jak się w dzisiejszych czasach mówi, dywersyfikować. Znaczy, że nie finansowali poszczególnej jednej ekspedycji jakiejś, takiej handlowej, na jeden statek, który do, pojedzie do Chin i wróci, tylko po prostu na trzy, na pięć lat, na całą, po prostu tak długo jak mieli te akcje, tak? Jak komuś odsprzedali akcje, no to wtedy ten ktoś miał udziały w tych zyskach i tak dalej. Także tak to wyglądało, a jeszcze o jednym przywileju zapomniałem, który dostali, który też był bardzo ciekawy. Tajemnica handlowa, to znaczy oni nie musieli prowadzić ksiąg, albo jak prowadzili, to nie musieli ich nikomu ujawniać i tak dalej, nawet inwestorom. Także oczywiście z punktu widzenia e, tych przedsiębiorców to było bardzo korzystne, no bo zasadniczo inwestorzy nie wiedzieli, e, jak to było zyskowne, jakie tam były koszty i tak dalej, i tak dalej. E, No i efektem zasadniczo tego, tego działania było to, że ta kompania, ta firma, ta spółka akcyjna No, wpłynęła na bogactwo tutaj, zbudowała praktycznie bogactwo Göteborga, tego miasta, gdzie się znajduje i do tej pory, no można powiedzieć, zadecydowała o tym, że Göteborg jest tym, kim, czym jest dzisiaj. To było chyba najbogatsze miasto północnej Europy w tamtych czasach, tudzież Skandynawii. A za mną tutaj widać właśnie budynek tej wschodnioindyjskiej kompanii handlowej, która, i to jest chyba naj, największy, najbardziej reprezentatywny budynek, który był w Göteborg w tamtym czasie i to były zarówno biura tutaj, jak i kontor, czyli można powiedzieć magazyny tej kompanii. Obecnie tutaj jest Muzeum Miasta, ale zasadniczo po prostu wielkie pieniądze na tym zrobili, wielki biznes, globalny biznes, trzeba powiedzieć, tak, bo oni handlowali z, z Guangzhou. Jak wiecie, dzisiaj nawet Guangzhou jest takim motorem ekonomicznym Chin. Wtedy to już też było, oczywiście wtedy to nie było zindustrializowane, to był właśnie produkcja właśnie herbaty, tekstyliów i, i porcelany. Natomiast w dzisiejszych czasach to jest też oczywiście wysoce zindustrializowany rejon w, i miasto w Chinach, ale już wtedy tutaj Göteborg handlował z Guangzhou, czyli Europa handlowała z Dalekim Wschodem i zbudowali na tym wielkie bogactwo nie tylko dla siebie, ale dla całego miasta i dla, dla Szwecji i oczywiście trzeba powiedzieć, że też no, podwyższyli standard życia w Europie, podwyższali, tak, no bo jednak do Europy przyszła herbata, nowe zwyczaje, porcelana, tekstylia nowe, nowe materiały, z których oczywiście ludzie korzystali, no bo jeśli by nie chcieli z nich korzystać, no bo to nie mieliby komu sprzedawać. Więc e, tak ta sprawa wygląda, czyli kapitał nie jest ograniczeniem. Jedynym ograniczeniem są Twoje umiejętności do przyciągnięcia tego kapitału i do przekonania innych, żeby zainwestowali w Ciebie, żeby ten kapitał Tobie powierzyli w twojej, w Twoim przedsięwzięciu, w Twojej firmie, w Twoim projekcie. No i oczywiście czym dłużej, czym lepiej z tym kapitałem się obchodzisz w, jakby w sensie Twoich inwestorów, no tym dłużej możesz nim operować. Ta firma tutaj, ona przez sto pięćdziesiąt lat operowała. Oczywiście po taki monopol z handlem z Dalekim Wschodem nie mógł być za długo e, utrzymany, za dużo ludzi to chciało robić, za to było zbyt e, zyskowne i oczywiście e, no, Inne kraje zaczęły handlować, inne, później było dużo szmuglu też i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście ta zyskowność się zmniejszała i po stu pięćdziesięciu latach ta firma została zamknięta, ale zauważmy, że ona wielokrotnie przeżyła swoich założycieli i tego Tobie też życzę, żebyś robił takie rzeczy na taką wielką skalę globalną, a być może kosmiczną, które nie tylko przyniosą Tobie bogactwo, Twojemu rejonowi, Twojemu miastu, Twojemu krajowi, może Twojemu kontynentowi i polepszą życie milionów ludzi, ale też które Ciebie wielokrotnie przeżyją, które będą ponadczasowe, a przynajmniej długowieczne. Także ciekaw jestem Twoich komentarzy tutaj pod spodem, jakie znasz inne metody pozyskiwania kapitału do wielkich przedsięwzięć, jakie są Twoje doświadczenia, przemyślenia. Podziel się tym w komentarzu, daj mi łapkę w górę, jeśli to Ci się podobało, co tutaj opowiedziałem. Oczywiście w dół, jeśli nie. Zasubskrybuj, jeśli tego nie zrobiłeś. Udostępnij ten film znajomym, bliskim, kiedyś Ci za to podziękują. Ja tutaj dużo mówię o tym, jak robić rzeczy wielkie, jak robić rzeczy niemożliwe w życiu i w biznesie. Mówię o tym, jak myślą, jak działają najlepsi przedsiębiorcy świata, miliarderzy naszych czasów, których znam osobiście. Więc jeśli ten film Ci się podobał, to z pewnością spodobają Ci się moje inne filmy. Zapraszam Cię do ich oglądania. To tyle na dziś z pięknego Göteborg w Szwecji. Życzę Ci fantastycznego dnia. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego.